Teraz Wam pokażemy, jak szybko płynie ten katamaran. Dosyć duży. W związku z tym, że rozbija fale i na wysokość kilkunastu metrów chmura, um, chmura wody rozbryzguje się. To może nie być dobrze widać, ale spróbujmy.
Nie jest to, to czasem deszcz?
Er det bare med dernede?
Siema.
Po sprawdzeniu na G P S-ie możemy powiedzieć, że płynie z prędkością siedemdziesiąt na godzinę. Kilometrów. Tak się robi tęcza.